Mamy już pozwolenie na budowę i co dalej?
A jeżeli mamy pozwolenie, mamy już wybraną ekipę, to ekipę wpuszczamy na działkę. I teraz w zależności od tego, jaki to jest teren, no, wariantów może być mnóstwo. Być może najpierw trzeba będzie wyciąć drzewa. Oczywiście wcześniej trzeba na to uzyskać pozwolenie na wycinkę. Może wystarczy po prostu zamówić koparkę, która wjedzie na działkę i rozpocznie roboty, a być może trzeba będzie najpierw zbudować drogę, którą ta koparka wjedzie w miejsce naszego przyszłego domu.
Na tej działce widzimy dużą ilość drzew. Co trzeba robić z tymi elementami? Czy potrzebne są jakieś pozwolenia na wycięcie tych drzew? Jak je składować? Czy należy je wywieźć od razu? Czy mogą też leżeć na terenie budowy?
Drzewa, mimo że są naszą własnością, tak jak teren budowy, no, podlegają dosyć rygorystycznym przepisom dotyczącym możliwości ich usuwania. Bywa to różnie na różnych terenach, zależy, czy są to na przykład tereny leśne, tutaj może leśniczy decydować o różnych rzeczach. Natomiast w innych przypadkach no, trzeba uzyskiwać pozwolenie na wycinkę drzew od Urzędu Gminy w formie decyzji. Nie można sobie od tak przyjść na działkę i wyciąć wszystkich drzew. Są pewne zasady, są przepisy, jak można, jakie drzewa można bez zgody wyciąć, a na które trzeba uzyskać taką zgodę. Jak już mamy sprawy formalne za sobą, no to oczywiście trzeba oczyścić teren przed rozpoczęciem wykopów. Stąd widzimy powyrywane karpy po ściętych drzewach. Je można wywozić, można je spalić. To jest nasze drewno. My nim dysponujemy w sposób swobodny.
Sam teren budowy.
Są pewne formalne wymogi. Teren budowy powinien być ogrodzony, zabezpieczony przed dostępem osób niepowołanych. Tutaj nie mamy jeszcze tego dobrego przykładu na to, mimo że roboty są rozpoczęte. Powinien być wyposażony również w podstawowe elementy zaplecza socjalnego, czyli na przykład toaletę przenośną. No to już nie jest czas dziury w ziemi, prawda, czy skakania sobie do lasu za potrzebą.
Jaka jest w takim razie rola inwestora w tym całym procesie?
Obowiązkiem inwestora jest zapewnienie odpowiedniego nadzoru na budowie. Czyli wybieramy kierownika budowy. I dalej to jest poniekąd jego problem, jeśli o te rzeczy chodzi. Jego obowiązkiem jest zorganizowanie tego tak, żeby wszystkie przepisy zostały spełnione. Bardzo często, już mówię teraz o stronie praktycznej, w większości te obowiązki przejmuje ekipa wykonawcza. Czyli zazwyczaj oni przyjeżdżają z jakimś kontenerem socjalnym, z jakąś tojką.
Koparka pracuje, ciężki sprzęt na budowie na pewno się pojawi. Co zatem z drogą dojazdową?
Tutaj bardzo zależy od lokalnych warunków, bardzo dużo zależy od lokalnych warunków. Czasami wręcz w pozwoleniu na budowę może nam urząd wpisać zabezpieczenie chodnika, zjazdu z ulicy itd., itd. Mogą być to wymogi formalne, ale nawet jeżeli nie ma żadnych, to warto pomyśleć o tym, żeby zjazd z drogi publicznej, obojętnie w jakim stanie ona jest, czy to jest droga gruntowa, czy droga asfaltowa, został w jakiś sposób utwardzony. Choćby tak prowizorycznie jak tutaj, przy pomocy kruszonego betonu. Niekoniecznie trzeba robić asfaltowy wjazd, prawda? Pamiętajmy, że tych samochodów, ciężkich samochodów na tą działkę będzie wjeżdżało nie 5 czy 10, tylko 100, 200, bo to i cegła, i transport materiałów sypkich, i nawet styropian jak przyjeżdża, to przyjeżdża dużym samochodem zazwyczaj. Także ten ruch będzie i musimy zapewnić i miejsce rozładunku, wjazd, szerokość tego wjazdu. Pamiętajmy, że w bramę szerokości 4 metrów to może wjechać samochód osobowy, ale nie tir.
Mówiliśmy o tym, że przy pracy sprzętu ciężkiego zaopatrzenie w wodę i w energię elektryczną jeszcze nie jest tak do końca potrzebne. Więc kiedy ten moment następuje?
No, przy rozpoczęciu używania narzędzi elektrycznych. W związku z czym, jeżeli ktoś tutaj będzie chciał stawiać ogrodzenie placu budowy i będzie już do tego wykorzystywał betoniarkę elektryczną, no to musi mieć zasilanie. No to potrzeba wymaga, wymusza niejako ten moment. To nie musi być na dzień dobry, ale to jest zdecydowanie sam początek budowy. Przynajmniej jeśli chodzi o energię elektryczną. Jeśli chodzi o wodę, rozwiązania są różne. Może być to woda wodociągowa. Tutaj trzeba odpowiednie pozwolenia i uzgodnienia z gestorem mediów poczynić już na etapie projektowania, już na etapie zatwierdzania projektu budowlanego, bo to trwa. Natomiast może być to wywiercona studnia, jeżeli warunki gruntowe i wodne na to pozwalają, żeby tą wodę pompować z niezbyt dużej głębokości. Pamiętajmy, że to nie musi być woda przeznaczona do picia, prawda, tylko do celów technologicznych. Może być to zbiornik w ostateczności. Tyle, że w pewnym momencie tej wody będzie potrzeba dużo. Do tynków, do prac murowych.